Życie bywa pełne niespodzianek. Ty i Madzia Wójcik w programie się nominowałyście, a teraz wielka przyjaźń.
Tak, w ogóle Madzia jest bardzo fajną osobą, em, pomimo tego, że jest między nami ogromna różnica, no bo tak, ja mam dzieci, Madzia nie ma, Madzia jeszcze jest taka, e, no można powiedzieć, nie do końca zdecydowana już na takie życie, jeszcze na takie życie przyszłościowe, jakie, jakim jest rodzina, na taką stabilność. No ale bardzo dobrze się rozumiemy, możemy na siebie liczyć, wspieramy się i tak na dobrą sprawę, e, ja będąc w tej całej macierzyństwie cieszę się, że mam taką osobę jak właśnie Magda, em, e, no, z którą mogę mieć troszeczkę takiego życia, em, no trochę poszaleć, o, w ten <laughs> sposób.
A jak oceniasz jej związek z Olehem? Ponieważ ja ich znam prywatnie i wiem, że tworzą świetną parę, ale zdaniem niektórych zupełnie do siebie nie pasują. A ty od środka, jak w tym jesteś, co uważasz jako osoba obserwująca ich z boku?
Znaczy ja powiem tak, no chyba mm, nie do końca chciałabym się wypowiadać, bo nie, e, tak, ja ich lubię, ale osobno. Ja po prostu niekoniecznie lubię ich razem, e, natomiast no tak, lubię ich z osobna każdego, natomiast jeżeli chodzi o związek, e, o taką wspólnotę, którą tworzą, e, no to ja nie do końca to popieram po prostu, ale jak gdyby, no jak jest tutaj, e, no nie chcę też oceniać, po prostu bardziej akceptuję ich osobno niż razem, o.
Jasne, rozumiem.